Po obejrzeniu i degustacji wszystkich prezentowanych wypieków z ciasta chlebowego komisja zdecydowała o przyznaniu. Tak? I tak, wyróżnienia. Małgorzata Brodaczuk, Przechód. G S Samopomoc Chłopska, Wiśnice. Jadwiga Mioduszewska, Tuczna.
Wszystkich Państwa zapraszamy tutaj na scenę.
A tak, na scenę.
Na scenę zapraszamy po odbiór nagród.
Teraz y, pi-, y, miejsce trzecie, nagroda w wysokości dwieście złotych, zespół na swojską nutę Zachorów.
Zespół na swojską nutę z Zachorowa, miejsce trzecie, najlepszy wypiek ciasta chlebowego. Zapraszamy.
Drugie miejsce, nagroda w wysokości trzystu złotych, piekarnia Bana, Bana, Bama, spółka cywilna Rokitno.
Piekarnia Bama Rokitno, drugie miejsce.
Pierwsze miejsce, nagroda w wysokości pięćset złotych, Małgorzata Sitarczuk, Drelów.
Małgorzata Sitarczuk-Drelów, pierwsze miejsce, najlepszy wypiek z ciasta chlebowego. Zapraszamy.
Gratuluję.
Dziękuję bardzo panu Ryszardowi. Zapraszamy laureatów.